Radnych. Witam wójta gminy pana Andrzeja Kozina, witam jego zastępcę pana Piotra Maciąg, witam skarbnik gminy panią Martę Amerla, witam również panię inspektor, panią Agnieszkę Jóźwiak i panią Zdybel Ewelinę. Na podstawie listy obecności na sali jest obecnych trzy, są obecni radni w liczbie trzynaście, stąd też dzisiejsze obrady są prawomocne do podejmowania uchwał. Przechodzimy do punktu trzeciego, to jest uchwalenie porządku obrad. Czy Państwo radni mają jakieś uwagi do proponowanego porządku obrad?
Po pierwsze, nie mamy porządku obrad, to...
No nie mamy porządku.
To może ja przeczytam ten porządek obrad, a więc proponowany porządek obrad w punkcie trzecim jest uchwalenie porządku obrad.
No.
Punkt czwarty to jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt piąty jest, jest to informacja Komisji Stałych o pracy między sesjami. Punkt szósty wnioski, zapytania, interpelacje radnych. Punkt siódmy przedstawienie projektów i podjęcie uchwał. I pod literką A mamy projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Turobin na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Punkt ósmy odpowiedzi na zapytania, interpelacje radnych. Punkt dziewiąty sprawy różne. I punkt dziesiąty zakończenie sesji. Czy są uwagi, wnioski do porządku obrad? Uwag nie widzę, stąd proszę o przyjęcie porządku obrad, jak odczytałem. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Jeden wstrzymujący. Więc porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego, czyli przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Wysoka Rado jest nadzwyczajna, to była trzynasta sesja, no chyba teraz będzie same nadzwyczajne sesje. Jeszcze trzecia by się przydała, to byłoby akurat trio. I była ta sesja osiemnastego września i wzorem, yy, że tak powiem, protokołów yy, sesji poprzednich yy, zapytam, czy są uwagi do tego protokołu. Uwag nie widzę. Proszę o przyjęcie protokołu z ostatniej sesji z osiemnastego września bez odczytywania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem protokołu z ostatniej sesji? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Głosów za czternaście, przeciw nie ma, wstrzymujących się również nie ma, więc protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu piątego, informacji Komisji Stałych o, o pracy między sesjami. Czy Państwo przewodniczący poszczególnych komisji chcą zabrać głos?
Chętnych nie widzę, a więc punkt piąty mamy pusty. Przechodzimy do punktu szóstego. Wnioski, zapytania, interpelacje radnych. Proszę bardzo o zgłaszanie. Wniosków również nie mamy. Przechodzimy do punktu siódmego. Przedstawienie projektów i podjęcie uchwał. I jak odczytałem wcześniej, mamy projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Turobin na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Zanim przejdziemy do czytania projektu uchwały, proszę o zabranie głosu przez y, pana wójta gminy. Proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, w związku z tym, że wykonujemy szereg inwestycji, potrzebne są te sesje nadzwyczajne, aby zabezpieczyć środki, przesunąć środki w budżecie, by ogłosić przetarg. Otrzymaliśmy w tamtym tygodniu, w czwartek, osiemset tysięcy promesa na nowy samochód strażacki dla Turobina. Jest to niezwykle potrzebne, tak jak wiemy, nie mieliśmy tego samochodu ostatnio dzięki temu, że e, samochodu użyczyła nam Państwowa Straż Pożarna. Dzięki tutaj zaangażowaniu pana komendanta Wiesława Kręta mogliśmy używać samochodu e, z Biłgoraja. Jednak niezwykle ważną jest sprawą, żeby mieć samochód własny, samochód e, tutaj w posiadaniu straży w Turobinie, żeby wyjeżdżał do wypadków, do różnych zdarzeń. E, I dzięki zaangażowaniu i wsparciu pana ministra, wiceministra Marcina Romanowskiego otrzymaliśmy z Funduszu Sprawiedliwości nowy samochód strażacki, za co serdecznie dziękujemy. Dostaliśmy środki w kwocie osiemset tysięcy, które pozwalają nam, zobaczymy jak to wyjdzie w przetargu, ale w całości kupić taki samochód. My zabezpieczamy ze swoich środków jedynie dziesięć tysięcy, tak jest wpisane we wniosku. Będziemy rozpisywać przetarg. Za, za, chwilę, za chwilę pani Agnieszka Jóźwiak rozpisze przetarg na nowy samochód strażacki i będziemy czekać na zgłaszanie się oferentów. Także dzisiejsza sesja jest spowodowana tym właśnie, tą właśnie sytuacją oraz tym, że tydzień temu też otrzymaliśmy środki w kwocie dwudziestu ośmiu tysięcy na wyposażenie dla ochotniczych straży pożarnych, również z Funduszu Sprawiedliwości, które wręczył nam wiceminister Marcin Romanowski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi za te informacje i objaśnienia. Zanim przejdziemy do czytania projektu uchwały, czy są zapytania do projektu uchwały? Proszę bardzo, pan radny Stanisław Kurnik.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni. Ja mam pytanie do Pana Wójta, czy te pieniądze to już są na kontach?
A to teraz, teraz pan, pan, pan radny pyta, tak? To mam odpowiadać?
Tak, tak, tak. Czy te pieniądze, które są, to są już, co mamy yy, głosować, zmiany, czy są już na koncie Urzędu Gminy?
To jest promesa. Promesa, podpisaliśmy e, konto, tak jak to zwykle bywa e, w takich przypadkach, gdy otrzymujemy środki, pieniądze przelewane są po e, zakupie danego środku, po ogłoszeniu przetargu.
Umowa jest podpisana.
Umowa jest podpisana.
No.
Tak.
Dziękuję panu radnemu, panu wójtowi. Czy są jeszcze jakieś zapytania do projektu uchwały? A przechodzimy do czytania projektu uchwały. Proszę o zabranie, czytanie przez panią przewodniczącą Zofię Łukasik. Proszę bardzo.
Uchwała Rady Gminy Turobin z dnia piętnastego <clears throat> października dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmian w budżecie Gminy Turobin na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Na podstawie ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, na wniosek wójta gminy Turobin Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwale numer trzy łamane przez piętnaście łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Turobin z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dziewiętnasty wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Zwiększa się dochody o kwotę osiemset dwadzieścia osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa złote dwadzieścia dwa grosze. Po dokonaniu zmian plan dochodów będzie wynosił dwadzieścia siedem milionów osiemset osiemdziesiąt trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem złotych czterdzieści jeden groszy zgodnie z załącznikiem numer jeden. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki o kwotę osiemset dwadzieścia osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa złote dwadzieścia dwa grosze. Po dokonaniu zmian plan wydatków będzie wynosił dwadzieścia osiem milionów czterysta trzydzieści trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem złotych czterdzieści jeden groszy zgodnie z załącznikiem numer dwa. Punkt trzeci. Zwiększa się wydatki tysięcy. Po dokonaniu zmian plan wydatków na zadania inwestycyjne będzie wynosił trzy miliony trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt siedem groszy zgodnie z załącznikiem numer pięć. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego.
Dziękuję panie przewodniczący. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Turobin na rok dwa tysiące dziewiętnasty? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Głosów za czternaście. Stwierdzam, iż uchwała została podjęta.
Wyczerpaliśmy punkt siódmy. Przechodzimy do punktu ósmego. Odpowiedzi na zapytania i interpelacje radnych. Z uwagi, że punkt szósty był pusty, również ósmy pozostaje takowy. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Sprawy różne. W sprawach różnych właśnie poproszę panią inspektor yy, Cieślę, yy, Małgorzatę, która nam przedstawi informację odnośnie pięćdziesięciolecia
Dzień dobry.
No faktycznie.
małżeństw. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, w imieniu Pana Wójta, w imieniu Pana Przewodniczącego i w imieniu własnym mam zaszczyt zaprosić Państwa na pięćdziesięciolecie małżeństw. Jest to jubileusz. Odbędzie on się dwudziestego siódmego października. Zaczyna się mszą świętą w kościele parafialnym w Turobinie, a później tak około godziny jedenastej trzydzieści przejdziemy do zespołu szkół w Turobinie. Tam będzie uroczysta dekoracja, nadanie medali, będzie część artystyczna, będą upominki, a później będzie uroczysty obiad, tort, lampka szampana. Także bardzo serdecznie wszystkich Państwa radnych zapraszamy.
Tam jest przewidziane.
Jest dwadzieścia sześć par, także naprawdę w tym roku mamy taki najliczniejszy rok, że zgłosiło się dwa, udział weźmie dwadzieścia sześć par z terenu naszej gminy.
Czarny
Także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam.
Yy, więc to wszystko, tak?
Tak, tak, to wszystko.
Dziękuję serdecznie właśnie pani tutaj Cieśli za te informacje.
Dziękuję.
Za zaproszenie.
Czy i zaproszenie również, tak? Kto jeszcze chciałby w sprawach różnych zabrać głos?
Ja jeszcze.
Proszę, pan radny Wola.
Panie Przewodniczący, zwołujesz Pan drugą sesję nadzwyczajną. Ja rozumiem, że sprawa może była i pilna, ale można było te parę godzin wcześniej dać znać. No, nie wszyscy mogą tak, że od razu się zrywają. Ja miałem już umówioną sprawę i nagle muszę... Przyjeżdżam wieczorem, dopiero dowiaduję się, że jest sesja. No tak się nie robi. Wiedzieliście już od czwartku. Nie można było dać znać wcześniej?
Dziękuję, panie radny. Odpowiadam właśnie na to uwagę, więc yy, co na, na moją obronę, że tak powiem, czy w ogóle tutaj na obronę tego urzędu, że tak powiem, mogę powiedzieć. Oczywiście ja również otrzymuję wczoraj z rana telefon, że jest wniosek wójta odnośnie zwołania sesji nadzwyczajnej, bo takowy, że, że tak powiem, może zgodnie z ustawą być podjęty. I po tej informacji od razu wysyłam es em es, a więc niezwłocznie czynię, nie jak pan prezydent Trzaskowski po dwóch dobach. Także no, działałem szybko, a i jeśli pan radny otrzymał, no to informację o te dwanaście godzin później, no to przykro mi po prostu. Ja też bym chciał, żeby to było w miarę sprawnie. Tak, wysłałem go dziś o godzinie dziewiątej, że tak powiem,
Kogoś zapoznać.
Tak.
tak.
No.
Łącznie z materiałami na maila.
Tyle, tak, tyle mogę powiedzieć.
Yy, również właśnie w tej kwestii, już skoro jesteśmy przy tych sesjach właśnie, bo to dla mnie to też jest no, sytuacja nietypowa, no ale niestety musimy działać zgodnie z prawem. Więc yy, Wysoka Rado, proponowałbym termin sesji zwyczajnej tym razem, zwyczajnej, z uwagi, że właśnie mamy dzisiaj tę sesję nadzwyczajną, była wstępnie projektowana na dwudziestego piątego października, z uwagi na yy, to, iż mamy tam już te spływy odnośnie akcyzy, proponuję właśnie termin sesji zwyczajnej na trzydziestego października, środa i godziny również poranne. Yy, jeśli nie będę widział sprzeciwu tutaj wielkiego, to by termin był to najbardziej optymalny. Czy są uwagi właśnie do tej propozycji mojej? Proszę.
Środa, tak?
Środa, trzydziestego.
Środa.
ósma trzydzieści. Jak zwykle to się po prostu wdrożymy.
Nie, nie. No to nie za dużo.
Co?
Ale nie, nie chodziło o nie, drugie, w listopadzie drugiego, ale to
Z rana i przyjadę. W listopadzie dzień Odśnieżę i przyjadę, bo to zima będzie.
Nie, nie, nie. Ale to jest jeszcze trzydziesty pierwszy października.
Czy w sprawach różnych ktoś Wysokiej Rady, czy
Tak, tak. Zamienię i
Co? Kiedy?
Państwa wójtów, Pani skarbnik, nie, nie ma, nie ma, nie ma yy, ochoty do zabrania głosu. Stąd zamykam punkt yy, dziewiąty sprawy różne. Czy może Pani Przewodnicząca jeszcze? Również dziękuję. Więc przechodzimy do punktu dziesiątego. Jest to zakończenie sesji. Zamykam czternastą yy, nadzwyczajną sesję ósmej kadencji Rady Gminy Turobin. Dziękuję za uwagę.
Dawajcie,